Cześć, witam Was na moim kanale ponownie, jak już widzicie po tytule, w bardzo wyjątkowym dla mnie filmie. Mianowicie jestem obecnie w ciąży, więc właśnie dzisiaj chciałabym Wam o tym troszeczkę powiedzieć. No jak widać, słów mi jak na razie brakuje, trochę czuję się taka, wiecie, skrupowana, zawstydzona. No ale cóż, drugi raz już Wam o tym mówię, ponieważ moja córeczka dwuletnia jest już na świecie i będzie miała rodzeństwo. W momencie, w którym nagrywam ten film, jestem dopiero po pierwszych badaniach USG i wrzucam Wam ten film oczywiście z opóźnieniem, natomiast kiedyś Wam nagrywałam, tak wiecie, dopiero jak Wam powiedziałam, czyli mówiłam Wam chyba dopiero wtedy w szóstym miesiącu i stwierdziłam, że nagram dopiero to w szóstym miesiącu, a teraz Wam nagrywam na bieżąco, więc myślę, że te emocje po prostu są <laughs> większe. Nie da się ukryć i też jestem taka, wiecie, zniecierpliwiona i ciekawa, jak to będzie, jak Wam za te, wiecie, parę chwil ten film opublikuję, no ale tak właśnie na świeżo postanowiłam Wam o tym opowiedzieć. I co, słuchajcie, największą dla mnie niespodzianką jest to, że jak poszłam na pierwsze USG, znaczy zrobiłam w ogóle pierwszy test, może zacznijmy od tego. Test zupełnie się nie spodziewając, naprawdę. Ja chciałam sobie nagrać reakcję swoją na test ciążowy i udało mi się nagrać chyba dwie, gdzie nic test nie wskazywał i stwierdziłam, że dobra, zrobię sobie ten test, ale nie nagrywam już teraz, tak wiecie, na szybko sprawdzę i tak dalej. No i tego nie nagrałam, a wtedy okazało się, że ten test jest właśnie pozytywny i był tą największą niespodzianką. Jak się dowiedziałam, postanowiłam nie mówić od razu mojemu mężowi, ponieważ jak robiłam pierwszy test ponad 2 lata temu, to taka byłam, kochanie, co tutaj jest, dwie kreski, co to znaczy, jeja, zobaczmy razem, no niemożliwe. I tak się dowiedział, że właśnie, no, tak po prostu, wiecie, wyszło chyba z mojego po prostu szoku. Natomiast teraz już dobrze wiedziałam, co to oznacza na tym teście i postanowiłam, że zrobię mu jakąś tam małą niespodziankę. I to było chyba po nowym roku, albo przed nowym rokiem, jakoś tak. Postanowiłam, że właśnie mu dam taki mały prezent. Nie dawaliśmy sobie w tym roku prezentów na święta, tylko jakąś tam sobie mamy zorganizować atrakcję. Natomiast stwierdziłam, że dobra, masz tutaj dla ciebie taki mały prezencik. Wiem, że mieliśmy sobie nic nie dawać, ale tak od serca. No i zapakowałam wszystko w czarne pudełeczko, włożyłam tam skarpetki i właśnie test. No i nagrałam też jego reakcję tak dla nas, jak właśnie W sumie on dalej nie wie o tym filmie, <laughs> jak otrzymuję właśnie to pudełko. Oczywiście był bardzo szczęśliwy i no i tak, no i stało się, że się tak właśnie dowiedział. Ja się tego tak zupełnie, powiem wam szczerze, nie spodziewałam, bo nie mieliśmy, tak jak mieliśmy z Lili, że ja wtedy brałam tabletki antykoncepcyjne, w końcu je przestałam brać, stwierdziliśmy, że okej, od tego momentu zobaczymy, jak to wyjdzie, czy uda mi się zajść w ciążę i tak dalej, i tak dalej. No i to była dla nas taka, wiecie, w 100% jakby no, świadomy taki moment, że to musiało być teraz i tak dalej, szczególnie, że się udało dosłownie za pierwszym razem, po prostu nie dostałam już później miesiączki, więc wiedziałam, kiedy to było. No a teraz już nie miałam takiego obrazu i powiem Wam szczerze, że jeśli miałabym tutaj Wam podać jakieś takie widełki starania się, jak to wyszło tym razem, powiedziałabym, że to było 3 miesiące. Natomiast no właśnie no, nie miałam takiego okresu, kiedy w sumie może nawet 2,5, <laughs> bo w ogóle dowiedziałam się, że jak jestem w ciąży, zrobiłam ten test. Poszłam do ginekologa i na tej pierwszej wizycie okazało się, że jutro już zaczynam 6. tydzień, także przez 6 tygodni nie wiedziałam nic, co zupełnie nie mogło się zdarzyć właśnie w pierwszej ciąży, bo wtedy po prostu co noc mnie bardzo bolała, nie wiem czy macica, jajniki, po prostu tak mnie wszystko rozwalało od środka, ale myślałam, że to przyjdzie jakaś, wiecie, silniejsza miesiączka po odstawieniu tych leków i tak dalej, i tak dalej. Więc jakoś to było, a tym razem, słuchajcie, nie miałam praktycznie żadnych objawów. Jedyna rzecz, która mnie tak przez moment zastanowiła, to to, że było mi w nocy bardzo gorąco, pociłam się, a coś takiego właśnie miałam w ciąży, bardzo długo po ciąży i zresztą podczas karmienia i nawet powiem Wam, że dopiero tak od 3 miesięcy przestawało mi być w nocy tak gorąco, no ale znowu poczułam to, że jestem, wiecie, spocona, że muszę otworzyć okno, piję w nocy i raz jak szłam właśnie jakoś tak przed tym testem u nas na pierwsze piętro, to złapała mnie zadyszka, jeszcze coś gadałam w drodze i takie było, kurczę, jak to się męczę. No ale gdzieś tam te myśli uciekły, no i później się okazało, że to fakt. Także mogę tylko nawiązać do tych dwóch objawów, to uczucie właśnie gorąca, duszności, ciepła. I to była taka jedyna rzecz, po prostu nic totalnie więcej nie czułam. Dopiero gdzieś tam pierwsze objawy przyszły wraz z trwaniem pierwszego trymestru, jeszcze go nie skończyłam, więc pewnie Wam opowiem później, jak to wszystko właśnie, jak to wszystko się toczy, bo wiadomo, teraz jest jeszcze super, zobaczymy za miesiąc, za dwa, więc tak to będzie wyglądało. Dopiero przede mną będą za 2 tygodnie drugie badania, więc jeszcze mam na to czas, ale na pewno Wam opowiem i chciałabym właśnie tym razem trochę więcej Wam o tym mówić, bo jak byłam w poprzedniej ciąży, to tak, a trochę zahaczę, żeby nie było, że na moim kanale tyle jest o ciąży, a potem sobie oglądałam te moje filmy i stwierdziłam, że bardzo mało nagrywałam. Nagrywałam, wiecie, co spakować, nie wiem, co kupić, jakieś zakupy dla niemowlaka, ale mało takich moich przemyśleń, moich jakichś takich rzeczy. Raz chyba Wam nagrałam o trzecim trymestrze, czy tam o, no jakoś tak, ale to nie było takie moje, jakoś tak nie wiem, czemu o tym nie mówiłam, a tym razem chcę więcej o tym powiedzieć i też mieć taką chyba dla siebie pamiątkę. Także tak, Lili będzie miała rodzeństwo, co mnie niesamowicie cieszy, a cieszy mnie najbardziej to, że będzie miała rodzeństwo w różnicy wieku mniej więcej tak 2 lata, 8-9 miesięcy, zależy oczywiście, jak to wszystko wyjdzie, czyli prawie 3 lata, co uważam, że jest rewelacyjną różnicą wiekową. Mój mąż tak miał z siostrą i byli bardzo ze sobą zżyci i tak dalej, dalej łączy ich taka fajna więź. Ja mam siostrę 7 lat starszą, co oczywiście w pewnym momencie było okej, na pewno dla rodziców, bo wiecie, dużo pomagała i tak dalej. Natomiast jak ja miałam 7 lat, ona 14, to już słuchajcie, był ogromny przeskok. Ja 14, ona 21, już jej, słuchajcie, nie było, mieszkała za granicą. No i na ten moment też trochę się różnimy, no jednak to jest naprawdę bardzo duży przeskok, 7 lat. I ja nigdy nie chciałabym takiej różnicy. A jakby wiecie, ja też jestem bardzo taka empatyczna i ja rozumiem, dlaczego moi rodzice tak wybrali, tak im było łatwiej, bo im było momentami wiadomo ciężko, kiedyś też dzieci się miało wcześniej i chcieli po prostu odczekać, żeby być bardziej takim gotowym i tak dalej. Natomiast no ja z perspektywy czasu widzę tą ogromną różnicę, szczególnie, że ja nie miałam z kim się bawić, jak byłam mała, moje kuzynostwo było starsze. No moja siostra miała w tamtym czasie właśnie jakichś kuzynów, kuzynki, a ja naprawdę czułam się w dzieciństwie bardzo samotna pod tym względem, że wiadomo, koleżanki, kolegów miałam, ale to nie było to samo mając rodzinę, kuzynostwo i tak dalej. No u nas w rodzinie może też już nie ma takich maluszków, ale mam sporo koleżanek, które mają małe dzieci i myślę, że te 3 lata kiedyś to się tak, wiecie, mniej więcej zatrze, że właśnie Lili będzie miała o czym rozmawiać ze swoją siostrą lub bratem i będą się razem bawić, będą miały siebie i będą siebie bardzo wspierać. Na to ogromnie liczę, chociaż ja wiem, że różnica wieku to jest jedno, wiecie, różnica charakterów, dbanie o te relacje, podobieństwa, różnice i tak dalej, to wszystko okej, ale jednak wiecie, ja miałam 14 lat, mojej siostry już nie było w domu, więc no ja w wieku tego dojrzewania nie miałam nikogo takiego, z kim mogłabym tak sobie porozmawiać, wiadomo, miałam przyjaciółkę, no ale jednak zabrakło z perspektywy czasu tej siostry czy jakiegoś brata, który byłby jeszcze ze mną w domu, czy też z doskoku, no ale tak nie było, dlatego ja bardzo chciałam, żeby ta różnica nie była ogromna. I myślę, że 3 lata to jest taki idealny wiek, fajnie też jest mieć 4 lata różnicy. Myślę, że dla nas to jest też dobry moment, bo Lili już jest naprawdę dużą dziewczynką, mądrą, zaradną i będzie nam po prostu łatwiej, jak będzie miała 3 latka. I tak myślę, że Będzie to bardzo specyficzny początek i na pewno nie będzie jakoś super łatwo, jednak trzylatka potrzebuje bardzo dużo uwagi, szczególnie że zacznie przedszkole, będzie dużo zmian w jej życiu, ale mam nadzieję, że sobie poradzimy. Swoją drogą mam <laughs> bardzo dużo chyba, no naprawdę bardzo dużo różnych obaw, pierwszych jakichś takich moich zmartwień, czego nie miałam w pierwszej ciąży, ale to chyba tak jest, że jak spodziewacie się pierwszego dziecka, to wiecie, nie macie żadnych oczekiwań. Po prostu zaakceptujecie wszystko tak, jakie jest, idziecie po prostu z taką pewnością, że no jakoś to musi być. No wiadomo, teraz też, ale jednak chciałabym, żeby więcej rzeczy do siebie, wiecie, się dopasowało, żeby dzieciątko lubiło wózek, lubiło samochód, żebym była w stanie odprowadzać Lili i tak dalej. No jest trochę takich rzeczy i trochę takich moich zmartwień w głowie odnośnie porodu i tak dalej, ale tego jest tak dużo, że chyba w tym szczęśliwym filmie nie będę o tym mówiła, tylko gdzieś tam później nagram Wam taki film o moich pierwszych zmartwieniach, które w mojej głowie są. Mam nadzieję, że odejdą wraz z mijającym czasem, no ale na razie są i nie ma co tego ukrywać. Jakby nie było, no jesteśmy bardzo szczęśliwi i myślę, że jest to naprawdę idealny moment, gdzie też mieliśmy okazję sobie w tym roku troszeczkę z mężem więcej pobyć razem, bo wiadomo, że ten pierwszy rok, półtora jest bardzo specyficzny dla relacji też naszej, gdzie tego czasu było bardzo malutko. Wiadomo, fajnie by było jeszcze na przykład rok poczekać, tylko kto nam da gwarancję, że wiecie, za rok się uda, za 2 lata się uda i wszystko będzie tak, jak chcemy w zegarku. Nie zawsze tak jest, więc bardzo jestem szczęśliwa, że udało nam się tak szybko. Po prostu mamy nadzieję, że wszystko będzie super, że wszystko będzie dobrze. No inny scenariusz nie wchodzi nam po prostu <laughs> do głowy, wiadomo. Myślimy jak najbardziej pozytywnie, że wszystko będzie super, wszystko się uda, mimo tych moich małych takich czarnych myśli. Na ten moment, słuchajcie, tak naprawdę, no wy oglądacie ten film później, ale nikomu jeszcze tak naprawdę, dobra, nie, mówiłam moim trzem koleżankom najbliższym, natomiast rodzina jeszcze nie wie. Czekamy, wiecie, ten pierwszy taki trymestr, żeby tak wszystko przeszło sobie na spokojnie. Lubimy się tym nacieszyć sami, to jest też taki, wiecie, bezpieczny okres, żeby pobyć z tymi swoimi myślami, żeby się do wszystkiego przyzwyczaić, wszystko przebadać na spokojnie, więc tak naprawdę poza moimi koleżankami, moim mężem jesteście pierwsi, którzy się tutaj dowiadują i pierwszy raz o tym tak mówię też, wiecie, więc ciężko mi zebrać myśli. No i nie powiem Wam, jak wszyscy zareagowali, na pewno wszyscy są bardzo szczęśliwi, to na pewno i no i co? I chyba tyle, co chciałam Wam powiedzieć na razie w tym właśnie filmie. Będzie druga dzidzia, będzie rodzeństwo, będzie się działo, będzie dużo zmian w naszym życiu, na pewno będzie to mała rewolucja, no ale na ten moment nic jeszcze nie wiem, <laughs> tak naprawdę, więc śmiesznie mi się to nagrywa, ale chciałam Wam przekazać tą wiadomość tak na świeżo. Myślę, że widać, że ekscytacja jest, radość jest, miłość jest i nie mogę się doczekać tych takich pierwszych przeżyć po raz kolejny, wtulenia tego małego bobaska, tego ciepełka, Chociaż no nie ukrywam, że mam więcej właśnie takich myśli, które są związane gdzieś tam ze stresem i obawami, a więc ciężko mi tutaj udawać, że wszystko jest super. Dużo mam jakichś tam moich pierwszych zmartwień, nazwałabym to tak. No ale jak już mówiłam, wspomnę Wam o tym w innym filmie, teraz nie będziemy o tym myśleć. Ale cieszę się bardzo i mam nadzieję, że po prostu Lili też będzie bardzo szczęśliwa i dobrze zareaguje właśnie na rodzeństwo. Na razie jeszcze tak nie ma trochę o tym pojęcia. Na razie jak jej się pytam, kto mieszka w brzuszku, mówi, że Mimi, czyli że ona, no bo ona wiedziała, że mieszka w brzuszku. Czasem powie dzidzia, ale nie wiem, czy to mówi tak świadomie. Natomiast zmieniło się to, że jak jej się pytam, czy chce małą dzidzię, czy chce rodzeństwo, siostrzyczkę, braciszka i chce się z dzidzią bawić, to mówi tak, daj! Więc się cieszę, bo kiedyś jak się o to pytałam, to mówiła, że nie, nie. A teraz chce się bawić właśnie z rodzeństwem, więc to się też zmieniło. To na tyle w tym filmie, w takim pierwszym, bardzo spontanicznym filmie i widzimy się na pewno już niedługo w kolejnych filmach, także do zobaczenia. Pa, pa!